To jest taka ciekawostka, albo właściwie zmieniony detal, <laughs> że mam nadzieję, że dobrze to pamiętam, ale w Lesie Tajemnic podczas kiedy no, Tygrysi Pazur zdradził klan Pioruna i Błękitna Gwiazda była w depresji, to mieli wybierać nowego zastępcę przywódczyni i Obłoczny Ogon, że wtedy jeszcze Chmurka, proponował e, Ogniste Serce. I wtedy Ciemna Pręga zaczął gadać coś takiego. Co? O pieszczach dwunożnych? No, więc tak, cham z niego. Natomiast w nowej części komiksowej... O, i jeszcze jedno, jakby coś, to jest taki zmieniony detal w pierwszej serii, no bo ponieważ jakby to streszczenie komiksowe jest właśnie o pierwszej serii, a nie ma jeszcze o tych późniejszych. W tej wersji komiksowej właśnie nie ma kwestii Ciemnej Pręgi, tylko mówi to zupełnie inny kot, którego się nie spodziewałam, no po prostu, że to, że to powie, nie? Kwestię tą przejmuje tam mój jeden z ulubionych, Prędka Łapa. Tego się nie spodziewałam. Tylko Prędka Łapa mówi to delikatnie, bo po prostu mówi, że nie sądzę, że Ogniste Serce stanie się zastępcą przywódczyni. Hello! No, tam właśnie mówi coś takiego, no trochę inaczej. Ale tak szczerze to spodziewałam się, że to by bardziej powiedział już Długi Ogon. Ten kolejny przyjaciel wrednego tygrysiego pazureczka. No i dobra, moja reakcja na tą kwestię Prędkiej Łapy to taka, nie obrażajcie się za to. Ty smarkaczu jeden, co ty masz do gadania? Jesteś uczniem. Jesteś Prędka Łapa. Co ty masz do gadania? Nie dogaduj Ognistemu Sercu, przecież on jest wykształconym wojownikiem. To tyle, kochani. Pa! O, i sorki za trochę niewyraźny głos. Bo jestem trochę się źle czuję, ale pa! Chcecie więcej takich filmów z zmienionymi szczegółami?